Witam serdecznie. Dzisiaj drugi dzień bezkolejkowego meldowania się. To powiem coś niecoś o tych meldunkach jeszcze, jako że już jest to ułatwione. Do czego służy nam te padronamiento, czyli te zameldowanie? Po pierwsze, bez tego nie możemy zostać rezydentami. Trzeba mieszkać pół roku lub mieć 3 miesiące działalność gospodarczą i pobrać tak zwane volante, czyli certyfikat o tym, że tutaj mieszkamy. To jest jedna rzecz. Druga, do kupna samochodu również jest potrzebne i to jeszcze w miarę aktualne. To zawsze można pobrać praktycznie bez kolejki z maszyny, tylko oni podpisują to dodatkowo. No i jak dzieci do szkoły, no to też potrzebne jest ten padronamiento, czy jak załatwiamy służbę zdrowia, żeby wyrobić kartę zdrowia. No i z ciekawostek jeszcze też, jeżeli ktoś tu mieszka, ma nieruchomość, ma te zaświadczenia o zameldowaniu, udamy się gdzieś za granicę i znowu jakaś pandemia czy jakieś wydarzenia i nas gdzieś po drodze zatrzymają, to zawsze mówimy, że jedziemy do swojego domu, no i pokazujemy ten dokument o zameldowaniu. I jeszcze jest wiele innych rzeczy, ale to już innym razem. Dzisiaj już kolejka dużo krótsza niż wczoraj. Także polecam ciąg dalszy nastąpi.